Dziś chcielibyśmy przedstawić Państwu miejscowość graniczącą od strony Ruptawy z naszym miastem, Zebrzydowice. Ale zanim przejdziemy do historii tej miejscowości, należałoby powiedzieć coś o samej gminie Zebrzydowice i przynależących do niej sołectwach.
Gmina Zebrzydowice jest gminą bardzo malowniczo położoną pomiędzy dwoma dużymi miastami, Cieszynem o tradycjach historyczno-kulturalnych oraz przemysłowym Jastrzębiem. Liczy około 12 tysięcy mieszkańców na dzień dzisiejszy. Składa się z 5 sołectw, z których największym są Zebrzydowice. Siedziba gminy jest w Zebrzydowicach. W gminie Zebrzydowice są 4 szkoły i 4 przedszkola. Na terenie gminy Zebrzydowice są przejścia graniczne. Jedno duże przejście, bardzo duże przejście graniczne kolejowe w samych Zebrzydowicach oraz przejścia drogowe w Marklowicach Górnych i w Kaczycach. Do naszych sukcesów niewątpliwie należy zaliczyć generalny remont zamku, w którym się obecnie znajdujemy. Gdyby Rada Gminy nie podjęła tego tematu, prawdopodobnie w chwili obecnej obiekt by już nie istniał. Koszt całego remontu i adaptacji wyniósł około dwudziestu kilku miliardów złotych. W zamku mieszczą się, zamek mieści różne funkcje, Izba Pamięci tutaj jest zlokalizowana w 2 pomieszczeniach, jest siedzibą biblioteki, siedzibą sołtysa, organizacje społeczne z terenu sołectwa Kończyce Małe znalazły tutaj swoje pomieszczenia, jest kawiarnia, Oraz sala widowiskowa, w której organizowane są wszelkie imprezy, spotkania i zebrania społeczności lokalnej. Współpraca z sąsiednimi gminami układa się dobrze. Najczęściej jest to współpraca niesformalizowana. Spotykamy się w istotnych sprawach dotyczących naszych gmin i zazwyczaj problemy rozwiązujemy.
Jak pani wójt wspomniała, leżymy dokładnie pośrodku pomiędzy Jastrzębiem a Cieszynem. Od zawsze byliśmy częścią tak zwanego Księstwa Cieszyńskiego i kulturowo czujemy się w dalszym ciągu związani z tą ziemią. Natomiast coraz większe związki gospodarcze gminy następowały z gminą Jastrzębie. I te związki pozostaną w dalszym ciągu, mimo iż gmina Zebrzydowice zadeklarowała swój powrót do powiatu cieszyńskiego. I to też, sądzę, będzie jakaś szansa dla gminy, bo będziemy pomostem pomiędzy powiatem cieszyńskim a powiatem grodzkim jastrzębskim.
Gmina nasza nawiązała pierwsze kontakty z sąsiednią gminą Piotrowice. Zamierzamy tutaj współdziałać w zakresie turystyki i współpracy kulturalnej.
Życie kulturalne gminy Zebrzydowice skupione jest wokół zamku de Mateclois. Tutaj bowiem znajduje się biblioteka, popularna zwłaszcza wśród dzieci i młodzieży. Ponadto przy Gminnym Ośrodku Kultury prężnie działa już od ponad 60 lat chór mieszany Echo, biorący udział we wszystkich uroczystościach gminy, a także w przeglądach, festiwalach i konkursach organizowanych na terenie całego kraju.
Największe sołectwo Zebrzydowice podzielone jest na dwa sołectwa, Zebrzydowice Górne i Zebrzydowice Dolne. Pod względem ludności jest to również najliczniejsze sołectwo, liczy bowiem około 5000 mieszkańców. Czym zajmują się mieszkańcy? No głównie pracują w górnictwie, na kolei, na PKP. Wielu zatrudnionych jest w Urzędzie Celnym, w Straży Granicznej. Część ludności pracuje w budżecie tak zwanym, to znaczy w naszych ośrodkach zdrowia, w szkołach, przedszkolach, w urzędzie gminy, no i w innych takich instytucjach towarzyszących może obsłudze granicy i kolei.
W skrócie scharakteryzowaliśmy gminę. Teraz czas na trochę historii. O początkach miejscowości opowie mieszkaniec i znawca Zebrzydowic, pan Ludwik Bartoszek.
No, miejscowość Zebrzydowice leży w chwili obecnej na tak zwanym najbardziej na północ wysuniętym odcinku Śląska Cieszyńskiego. Historia Zebrzydowic przez prawie 7 wieków była związana z historią Śląska Cieszyńskiego i z zaborem austriackim do czasu likwidacji zaborów pruskiego i austriackiego, to znaczy do odzyskania przez Polskę niepodległości w XIX roku. Pierwsza wzmianka o Zebrzydowicach jest z 1305 roku. Jest to spis miejscowości parafii biskupstwa wrocławskiego, jakie miały płacić w tym czasie Świętopietrze te parafie. Ale w tym czasie Zebrzydowice nie występują pod nazwą Zebrzydowice, a występuje tam w tym spisie jako Siegfriedi Villa. To jest wioska Zygfryda. Nie wiadomo, czy co to jest, czy ówczesnym właścicielem Zebrzydowic był jakiś Zygfryd. Brak jest notatek w jakimkolwiek archiwach tutaj na terenie Śląska. Jako pierwsze wzmianka o Zebrzydowicach jest z 1467 roku i brzmi ona tak, że w 1467 roku ówczesny właściciel Zebrzydowic Mikesz z Jodłownika sprzedał część Zebrzydowic i Marklowic za 1400 złotych węgierskich Janowi Burzejowi z Knurowa. Chodzi oczywiście o Knurów po czeskiej stronie, nie ten nasz tu na Śląsku. I od tego czasu już występują Zebrzydowice jako w nazwach, w jakichś, ale tylko oczywiście występują jako w dokumentach kupna, sprzedaży, nabycia pomiędzy ówczesnymi właścicielami. Po prostu kolejno tych właścicieli było bardzo dużo, tam bo co te własności się zmieniały prawie że co kilka lat, nawet co dwa, co trzy lata. Takim słynnym właścicielem, którego grób jego i jego żony To jest początek XVI wieku. Rodzina Liszków. Grobowce, płyty nagrobne z tego są tu w miejscowym kościele tutaj w Zebrzydowicach. Po Liszkach Zebrzydowice znowu przechodziły kilkanaście razy z rąk do rąk i dopiero właściwie w 1732 roku Zebrzydowice nabyła rodzina de Matenclua. Znowu tablice epitafijne.